Możemy również, tak samo jak pokazywałem mięsień czworogłowy, opracować całą tylną taśmę mięśniową, zaczynając od rozcięgna podeszwowego przez łydkę, udo, aż do pośladka. To, co jest bardzo ważne, to omijamy wszelkie punkty kostne. Nie jeździmy po pięcie, nie jeździmy po samym ścięgnie Achillesa tutaj bardzo nisko, nie wjeżdżamy tutaj na boczne strony kolana, gdzie mamy kości, nie wjeżdżamy na krętarz przy pośladku czy na guz kulszowy. Wszystkie pozostałe miejsca możemy spokojnie opracować. Zaczynając od rozcięgna podeszwowego, najlepiej wziąć tą okrągłą gałkę i delikatnie przyukładając zacząć nią rozluźniać całe rozcięgno podeszwowe. Jeżeli jest to już rozluźnione tą końcówką, pacjent nie czuje bólu, albo robiąc sobie to samodzielnie nie odczuwasz nadmiernych dolegliwości czy nadmiernych napięć, można spróbować zmienić końcówkę na końcówkę bardziej punktową i na początek na niedużej wibracji tą punktową końcówką również spróbować rozluźnić rozcięgno podeszwowe już bardziej punktowo. Często dolegliwości znajdują się tu w okolicy gdzieś guza piętowego, wtedy w tej okolicy możemy sobie troszkę dłużej zostać lub po tej stronie tylno-przyśrodkowej popracować. Jeżeli byśmy chcieli bardziej uwypuklić rozcięgno podeszwowe, możemy zrobić to w ten sposób, że dać palce do dołu i wtedy na takim bardziej napiętym rozcięgnie poszukać jeszcze tych miejsc, które są bardziej bolesne, napięte czy nieprzyjemne i w tych miejscach chwilę zostać. Następnie możemy się przenieść na łydkę. Bez względu na to, czy jest to łydka, czy jest to tył uda, możemy rozluźnić te mięśnie wszystkimi trzema końcówkami, które posiadamy, czyli płaską, która zadziała najbardziej powierzchownie, kulką oraz tą końcówką do punktów spustowych. Ważne jest, aby nie wjeżdżać tutaj na boki kolana, na punkty kostne, aby ominąć sam dół podkolanowy i nie dręczyć bardzo samego ścięgna Achillesa oraz guza piętowego. Jeżeli czujemy, że praca którąś końcówką jest dla nas zbyt lekka, nie czujemy, żeby to nas jakoś w wyraźny sposób rozluźniało, możemy albo zwiększyć poziom wibracji, albo zmienić końcówkę na końcówkę okrągłą. Końcówka okrągła już będzie troszeczkę bardziej dociskała, będzie to odczucie troszkę głębsze. Do głębiej położonych tkanek ona jest w stanie dotrzeć w stosunku do tej końcówki płaskiej. Ważne, aby nie robić tego zbyt dynamicznie, zbyt szybko, ponieważ wtedy tracimy siłę docisku i głębokość pracy Wibratora. Następnie, jeżeli już czujemy, że rozluźniliśmy nogi tą końcówką albo minęły 4-5 minut i nie chcemy już dłużej poświęcać czasu na pracę tą końcówką, możemy jeszcze ją zmienić na końcówkę taką najbardziej punktową, tak aby naszym pistoletem wibracyjnym dopracować miejsca, w których najczęściej kumuluje się nadmierne napięcie. Takim miejscem będzie na przykład tutaj punkt spustowy pomiędzy dwoma głowami mięśnia brzuchatego łydki, charakterystyczny dla mięśnia płaszczkowatego. Takim punktem będą głowy przyśrodkowa i boczna mięśnia brzuchatego łydki. Można sprawdzić, czy te punkty nie są takie bardzo mocno bolesne, napięte. Takie punkty również możemy znaleźć zarówno po stronie przyśrodkowej z tyłu uda, jak i po stronie bocznej tyłu uda. U każdego jest to troszeczkę inaczej, inne miejsca są napięte, jest to bardzo indywidualne, więc należy dopasować to do własnych potrzeb. Następnie, jeżeli rozluźnimy tył uda, możemy skupić się na pośladku. Na pośladku najlepiej użyć kulki, dlatego że ona najlepiej będzie w stanie nam rozluźnić ten duży mięsień. Możemy jeździć od strony bocznej do góry, przez środek, tak aby znaleźć dokładnie te okolice, które są najbardziej napięte, na nich się najwięcej czasu skupić. Jeżeli tylko jesteśmy w stanie, możemy sobie zwiększyć siłę wibracji do takiego poziomu, abyśmy czuli, że te tkanki nam się rozluźniają. Najlepiej na ten mięsień poświęcić kilka minut.